Witam serdecznie. Dzisiaj spotykamy się z Renatą Engel, zawód jasnowidz.
<laughs> Dzień dobry wszystkim. Jak to ładnie brzmi, nowy zawód.
Nowy zawód.
<laughs> Tak.
I ponieważ miałaś już dużo nagrań w internecie, więc nie będziemy powtarzać tam tych takich ogólnych spraw, wszystkich życiorysów, tylko zaczniemy od, od rzeczy, które tutaj sobie przygotowaliśmy.
Wszystkich moich życiorysów?
I taka pierwsza rzecz, przed tym jak rozmawialiśmy, to powiedziałeś, że masz fajną cechę, jeśli chodzi o pieniądze. Mianowicie, jak potrzebujesz, to przychodzą, jak nie potrzebujesz, to, to, to nie ma, to jest równowaga.
<laughs> To nie ma, tak.
I, no i powiedz, jak to robisz, bo może niektórzy też chcieliby w ten sposób.
To znaczy, jak ja robię? Nie wiem, czy to tylko, czy to tylko moje, <laughs> czy każdy tak potrafi. To znaczy, wydaje mi się, że jest to kwestia po prostu pewnej decyzji wewnętrznej i kreatywności. Czyli jeżeli wychodzisz z założenia, że chcesz mieć pieniądze i jesteś z tym pogodzony, nie przypisujesz im żadnej negatywnej wartości, nie łączysz z żadnym negatywnym czy ograniczającym, bo powiem niekoniecznie negatywnym, ale ograniczającym skojarzeniem, typu na przykład mam dar, więc muszę się nim dzielić za darmo. No to jeżeli tak myślę, to na pewno tych pieniędzy nie będę miała, tak?
Mhm. A czy możliwe jest, że jakieś istoty będą wprowadzać wirusy informacyjne poprzez zakłamanie tego odczucia komfortu i dyskomfortu?
To bym musiała zobaczyć, bo powiem Ci, że na to jeszcze nie wpadłam. Zazwyczaj doszłam tylko do punktu w sobie samej, gdzie słucham komfortu bądź dyskomfortu, ale zobaczmy, czy to w ogóle jest możliwe. No nie, to nie jest możliwe. Czyli mogę powiedzieć, musi być w człowieka jakiś mechanizm wbudowany, którego nie da się przekłamać. Czyli coś, co jedyne, co mogą robić, to mogą ci budować sytuację zewnętrzną taką, w której ty intelektualnie będziesz chciał się przekłamać. Czyli powiedzieć, nie, nie, ten dyskomfort zdaje mi się, to jest komfort.
Mhm.
Mi się tylko wydawało, że ja się czuję w tym dyskomfortowo.
Czyli na zasadzie, że ktoś ci dzwoni, proponuje ci tutaj świetny układ, jakiś bajer, ty czujesz, że to jest nie tak, no ale no fajnie gada, no to wchodzę w to.
Tak? Tak. I cię... Tak, i mówię, no nie, no czego ja się głupia czepiam, przecież fajny, fajny gość, mądrze gada, nic nie mogę powiedzieć na ten temat, nie mogę się niczego czepić, no to nie będę słuchała, a dyskomfort mam we wnętrzu.
Mhm. Dobrze, to dotyczy jasno, jasnoczucia. A czy jest możliwe przekłamanie jasnowidzenia? Na zasadzie wizji jakiejś. Ktoś miewa wizję.
No myślę, że tak, jak najbardziej. Dlaczego? Dlatego, że to znaczy ja na jasnowidzach wszystkich się nie znam, ale z, przez lata, jak znałam to środowisko, to mogę powiedzieć, każdy z jasnowidzów pracuje inaczej.
Mhm.
Są ludzie, którzy dostają informacje po prostu z przestrzeni, na przykład ja tak mam, że zastanawiałam się długo, co to jest. Wszyscy mi sugerowali księgę Akaszy, coś tam, różne rzeczy, ale mogę powiedzieć, nie, nie widziałam takiej księgi Akaszy. Nawet jak sprawdzałam w jasnowidzeniu, to dla mnie to jej nie ma, <laughs> ona nie istnieje.
Zamknięta.